Witam, dzisiaj chciałbym Państwu pokazać mojego robota, drona Colombo, tak go nazwałem. Colombo ze mną bardzo dużo podróżował i dron ten potrafi oczywiście latać, ale on spełnia nie tylko funkcję latania, ale również funkcję szafki. Ja teraz na przykład do niego powiem: Colombo, otwórz lewą dłoń. Spójrzcie, spójrzcie i Colombo w tym momencie otworzył lewą dłoń. Tak, bo tutaj na filmie to jest prawa, ale tak naprawdę dla niego to jest lewa, nie? No, i teraz Colombo, Colombo, otwórz prawą dłoń. Spójrzcie, on jest inteligentny, on wszystko wie. Colombo, zamknij prawą dłoń. Colombo, zamknij lewą dłoń. Colombo, otwórz dwie dłonie. I spójrzcie, on jest inteligentny. Colombo, pokaż swoje zadaszenie. Otwórz szyberdach. Spójrzcie, spójrzcie. Otworzył swój szyberdach. Zamknął się też, jak wyczuwa jakieś zagrożenie, deszcz. Tutaj jest wizjer. Tutaj jest wizjer po to, że my możemy wejść do Colombo. My możemy wejść do Colombo pod pretekstem zwykłego kartonu i obserwować to, co się dzieje wokół nas. Mało tego, do Colombo możemy dokupić specjalne odpowiednie płyty i zamontować je tutaj, na przykład z tyłu, i dzięki temu Colombo może nam też robić jako taki statek, czy też tratwa i możemy też śmiało pływać. No. Colombo na razie ma problemy z lataniem, ale... O, Colombo, wystartuj! No on się... Dobra, już, już. Zejdź na dół. No, Colombo jeszcze nie jest dokładnie dopracowany, widzicie, że to jeszcze w powijakach jest, on tak się chwieje przy tym starcie, przy lądowaniu, ale tak jak mówię, na razie reaguje tutaj na komendy i wszystko jest ok. Colombo, zamknij się i odpoczywaj. No. Także tak wygląda mój robot dron Colombo na dzień dzisiejszy.